Dzień dobry, z tej strony Natalia z Wygodnych Zwrotów. Jeżeli to jest Twój pierwszy kontakt z naszym systemem, to jesteś w dobrym miejscu. Pokażę Ci krok po kroku, jak aktywować konto i przygotować się do pracy w panelu do obsługi zwrotów.
Na początek odszukaj maila z linkiem aktywacyjnym, którego otrzymałeś od swojego opiekuna. Jeśli nie widzisz go w głównym folderze skrzynki odbiorczej, sprawdź również folder ze spamem. Czasem wiadomości systemowe mogą tam trafić. Po odnalezieniu wiadomości kliknij w przycisk aktywacyjny, przeniesie Cię on do strony, na której ustawisz hasło do swojego nowego konta. Jeśli przycisk nie działa lub nie jest widoczny, poniżej znajdziesz bezpośredni link, który umożliwi Ci wykorzystanie go jako alternatywy. Na nowo otwartej stronie wpisz swoje dane i ustal hasło. Pamiętaj, że musi ono spełniać określone wymagania. Minimum 8 znaków, co najmniej jedna mała litera, jedna wielka litera, jedna cyfra oraz znak specjalny. Jeżeli któreś z tych kryteriów nie zostanie spełnione, nie uda Ci się ustawić hasła. Po zalogowaniu przy użyciu nowych danych zostaniesz automatycznie przekierowany do panelu użytkownika, Twojego osobistego centrum dowodzenia.
Zalogowany? Super! W następnym odcinku dodamy pozostałych członków Twojego zespołu do naszego panelu.